Witam na kolejnym filmie. Dziś będzie pokazane kolejne dość niespodziewane odkrycie przy okazji niby rutynowej czynności, jaką było zlokalizowanie miejsca uszkodzenia przedłużacza. Film też będzie stanowił poniekąd odpowiedź na komentarze, jakie się kiedyś pojawiały przy okazji używania do detekcji przewodów lokalizatora Sonel L K Z siedemset, ale w trybie neonówki bezdotykowej. Właśnie dziś pokażę jeszcze inne możliwości poszukiwania uszkodzeń przy użyciu tego oto detektora. Tutaj będzie użyty tryb prądowo-napięciowy. O co chodzi, to już będę mówił w dalszej części filmu, gdzie będzie część praktyczna. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten oto czerwony przycisk znajdujący się w prawym dolnym rogu ekranu. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę, jeżeli nie lub nie do końca, napiszcie w komentarzach, co mógłbym zmienić. W filmie tym też powiem, jak uniknąć sytuacji, że będą się pojawiać zakłócenia, które będą powodować trudności w posługiwaniu się lokalizatorem, czy też mogą nawet udaremnić zlokalizowanie miejsca uszkodzenia. Wiadomo, zlokalizowanie miejsca przerwy w przedłużaczu można zrealizować na różne sposoby. Ja pokazywałem tutaj kiedyś poszukiwanie za pomocą neonówki bezdotykowej, ale wiadomo, przedłużacz trzeba było podłączyć do gniazda. Jeżeli będzie zwarcie, no to tutaj sprawa może być dość problematyczna. No bo wiadomo, podłączymy przedłużacz ze zwarciem, dojdzie do zadziałania zabezpieczenia. Będzie tutaj pokazana metoda lokalizacji uszkodzenia, która nie wymaga podłączania obiektu, który jest poddawany badaniu, w tym wypadku przedłużacza, do źródła napięcia, czyli na przykład do gniazdka. Jak teraz znaleźć miejsce, która żyła jest przerwana? Najpierw trzeba sprawdzić ciągłość. Do tego celu można użyć na przykład multimetru czy innego przyrządu, który ma możliwość testu ciągłości przewodów. Ja tutaj użyję dwubiegunowego wskaźnika napięcia. Jedną z sond wkładam do jednego z otworów w gnieździe przedłużacza, drugą przykładam do jednego z bolców wtyczki, teraz do drugiego, czy nie ma zwarcia.
To jest ta żyła, która ma zachowaną ciągłość. Sobie zaznaczę tutaj krokodylkiem. Teraz sprawdzimy ciągłość drugiej żyły. Jest przerwa. Ale co tu jest ważne? Jeden z końców żyły, która jest przerwana, też należy uziemić. I to samo należy zrobić teraz z tą żyłą, która ma zachowaną ciągłość. Trzeba ją uziemić po obu końcach. O co tutaj chodzi? Aby sygnał, jaki będzie podawany tutaj z nadajnika, nie rozchodził się też na te pojemności przewodów i nie powodował zakłóceń. Teraz, jak widać, mamy oznaczoną tutaj żyłę, która ma zachowaną ciągłość. Trzeba podłączyć oba jej końce do uziemienia. Tak samo trzeba zrobić z jednym tutaj z końców tej żyły, która ma przerwę. Ja zrobię to w ten sposób. Trzeba to bezwzględnie tak zrobić, żeby udało się przeprowadzić lokalizację. Ja tutaj użyję przedłużacza ze stykiem ochronnym. Można to zrobić na przykład przyłączając to do jakiejś sondy wbitej ziemią. Jedno jest już załatwione. Teraz trzeba uziemić drugi koniec tutaj. Tutaj mamy już uziemione dwa końce. Jeden z końców żyły, która ma zachowaną ciągłość, oraz jeden z końców przerwanej żyły. Tutaj jest drugi koniec żyły, która ma zachowaną ciągłość. Trzeba podłączyć to do uziemienia. I teraz dwa przewody zostaną już podłączone tutaj do uziemienia. Czyli mamy uziemione oba końce żyły, która ma zachowaną ciągłość, i jeden z końców żyły, która ma przerwę. Kolejnym krokiem będzie podłączenie nadajnika. Jak widać, jeden z przewodów nadajnika, tutaj ten czarny przewód, podłączamy do drugiego końca żyły, która jest przerwana, zaś drugi przewód nadajnika teraz będzie podłączony do uziemienia. Przewód od przedłużacza będzie oddalony, żeby nie wprowadzał jakichś zakłóceń. No i już jest wszystko popodłączane. Widać, ja to jeszcze się postaram tak ułożyć, żeby te przewody się no w miarę możliwości nie krzyżowały. Włączamy nadajnik, tryb, jak widać, prądowo-napięciowy, odbiornik w tryb prądowy i szukamy. Widać, tutaj jest sygnał, tutaj sygnału nie ma. Zaczniemy lokalizację od tej strony, gdzie jest sygnał.
Widać, sygnał się pojawia i sygnał znika. Czyli tutaj mamy uszkodzenie. Na szczęście do przeszukania nie było sporo to miejsce. Więc można wyłączyć już nadajnik. Jeszcze raz pokazuję. Miejsce zostało uszkodzenia oznaczone taśmą. Dokładnie ten rejon, gdzie jest uszkodzenie, tutaj w tym miejscu jest przerwa. Teraz wyłączamy nadajnik, odłączamy przewody od przedłużacza. Przewody zostały już odłączone. Wiemy, gdzie jest miejsce uszkodzenia. A tutaj się zawsze sobie kilka centymetrów przesuwam w stronę, gdzie jest wszystko w porządku. Odcinamy. Jednak to nie jest wszystko, bo teraz trzeba znaleźć, czy jeszcze nie ma gdzieś innych miejsc, gdzie jest przerwa. Więc teraz przeprowadzamy test ciągłości. Jedna z żył ma zachowaną ciągłość, druga żyła też. trzydziestometrowy przedłużacz został skrócony o taki odcinek. Oczywiście znalezienie miejsca uszkodzenia to nie wszystko. Oczywiście bardzo ważną kwestią tutaj po zlokalizowaniu przerwy są też oględziny przedłużacza, aby znaleźć, czy nie ma jakichś uszkodzeń. Wiadomo, odcięcie tutaj tego odcinka i wycięcie, gdzie jest uszkodzenie, to jedno, ale mogą być jakieś zgniecenia, przetarcia izolacji. Tutaj jak widać są odcinki, które miały już skręconą, zgniecioną izolację. O, tutaj też można zobaczyć. Takie miejsca, jeżeli się gdzieś pojawiają, no to nie jest już dobrze. Tutaj to widać zresztą, bo wiadomo, żyły w przewodzie są skręcone. Dochodzi do niejako deformacji tutaj, takiego skręcenia żył, jak to ma miejsce w przedłużaczu. Taki odcinek już jest niejako osłabieniem na przewodzie. Tutaj też widać. I w tym miejscu już jest zwiększone ryzyko uszkodzenia. No najczęściej to jest kwestia krótkiego czasu, gdzie dojdzie do kolejnego uszkodzenia. Tutaj izolacja też łatwiej może zostać przetarta, czy nawet przerwana. Co było ewenementem, jeśli chodzi o ten przedłużacz? Przedłużacz ten miał dwie żyły o jednakowym kolorze. Pokażę. Można się nawet o tym teraz przekonać. Dwie brązowe żyły. No ten film i to, co tutaj widać, dobitnie pokazuje, że tutaj przedłużacz wykonany na przewodzie, który ma oponę o izolacji polwinitowej, do jakichś poważniejszych prac się nie nadaje. No nie wspomnę jeszcze tutaj o przekroju żyły.
Bardzo ma mało stosunkowo. No wiadomo, taki przedłużacz na przykład do pracy w ogrodzie czy na budowie się nie nadaje. Może ulec łatwo uszkodzeniu, co zresztą ten film pokazał. Jakieś już na przykład skręcenie przewodu, gdzieś dociśnięcie może coś takiego spowodować. Jeżeli no to już było. Tak więc to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.